Kolejny dział podpowie nam, jak zobaczyć i zmieniać ustawienia systemu. Oczywiście, aby to wykonać, musimy najpierw zadać sobie pewne pytanie. Co tak naprawdę chcemy zmieniać? Gdy spojrzymy na nasze kafelki, to nie zauważymy żadnych możliwości zmiany ustawień systemowych, ale jeżeli przejdziemy w dół do wszystkich naszych aplikacji, czyli klikając na strzałkę, to tutaj po prawej stronie ekranu mamy już widoczne takie kilka rzeczy typu panel sterowania, menedżer zadań bądź Windows Defender. Jeśli chcemy mieć jednak dostęp na pewno do wszystkich naszych narzędzi systemowych, trzeba oczywiście włączyć ich widoczność. Aby to wykonać, musimy przejść myszą w prawy dolny róg ekranu, następnie wybrać ustawienia, czyli tą ostatnią opcję i tutaj kafelki. Jak widać, u mnie narzędzia administracyjne są włączone. Jeżeli tutaj jest wyłączone, to na pewno jest napis nie i dodatkowo suwak jest przesunięty w lewą stronę. Trzeba oczywiście te narzędzia włączyć, tak aby wszystkie narzędzia były widoczne. Jeżeli mamy je włączone, ponownie przechodzimy do naszych wszystkich aplikacji, czyli klikamy lewym przyciskiem myszy tutaj na tym terenie aplikacji. Możliwe, że po tej zmianie od razu nie pojawią się te nowe, ale po chwili powinny być uwzględnione na naszym ekranie. Jeśli nie, to po prostu przejdźmy ponownie do ekranu startowego i wróć za chwilę do aplikacji. Aby uzyskać wszystkie informacje dotyczące systemu, trzeba przejść do aplikacji Informacje o systemie. Znajdują się one troszeczkę wcześniej, czyli przesuwamy suwak troszeczkę w lewo. Są to narzędzia administracyjne. Mamy je tutaj, informacje o systemie. Klikam lewym przyciskiem myszy. Jak widać, od razu następuje przełączenie do tego starego pulpitu, ale wyświetlają się także wszystkie te informacje, które chciałem uzyskać. Co tak faktycznie tutaj mamy? Mamy tutaj wszystkie wiadomości dotyczące naszego komputera. Jego nazwę, model, a nawet to, ile mamy faktycznie dostępnej pamięci RAM. Jest to odrobinę niżej. Trzeba przesunąć suwak. Mamy te informacje w tym miejscu.
Dodatkowo mamy trzy kategorie: zasoby sprzętowe, składniki i środowisko oprogramowania. Oczywiście każdą z tych kategorii można rozwinąć. Dzięki temu można się dowiedzieć jeszcze więcej szczegółów o naszym komputerze, czy są jakieś konflikty oprogramowań, jakie są ustawienia karty sieciowej lub jakie sterowniki są przypisane. Jeśli ten sposób jest dla nas zbyt skomplikowany, możemy też skorzystać z podstawowych informacji o systemie, czyli zamknąć obecnie otwarte okno, oczywiście krzyżykiem po prawej stronie na górze, i kliknąć prawym przyciskiem myszy w okienko Windows. Teraz szukamy opcji System. Jest on troszeczkę wyżej, piąta opcja. Klikamy na System. Jak widać, tutaj już nie ma aż tylu informacji. Mamy oczywiście producenta, model komputera, jego procesor, pamięć RAM, a także typ systemu. Czy jest to system trzydziestodwu- czy sześćdziesięcioczterobitowy. Jeśli chcemy zmienić nazwę naszego komputera, możemy to wykonać właśnie tutaj w tym oknie. Mamy tutaj po prawej stronie na dole opcję Zmień ustawienia. Właśnie z niej w tym momencie skorzystajmy. Klikamy lewym przyciskiem myszy oczywiście. I tutaj właśnie mamy do wyboru opis komputera. Trzeba wpisać oczywiście to, co chcemy uzyskać. Jak widać, mamy tutaj przykłady komputer w kuchni lub komputer Marzeny. U mnie będzie to komputer Expose. Po kliknięciu na OK bądź zastosuj, nazwa będzie już zmieniona.